Uwaga, moi poddani! Mam na myśli was wszystkich, bo niebawem każdy z was będzie oddawał cześć.
Dobra, koniec. Witam was w kolejnej...
Wstawaj, panie Alex.
Zamknij mordę.
Dobra, na pierwszym zdjęciu będziesz ty z motylami.
Witam was w kolejnej serii.
Zawsze brakuje dobrych zdjęć z motylami, wiesz?
Możesz skończyć. Witam was w kolejnej serii, która jest kontynuacją poprzedniej serii, czyli...
Nie zostałem królem Nowego Jorku stojąc i nic nie robiąc.
Chuj mnie to obchodzi. Dobrze, każdy wie, o co chodzi.
Łapce motylek.
Okej, musimy złapać motyle. Mogę na niego mnożyć. Kurczę, głośno to jest troszeczkę. Mógłbym to zmienić jeszcze tutaj? Dźwięk? Muzyka? Nie, głośność dźwięków? Może trochę jeszcze mniejsza? Kontynuuj. Mogę obracać, mogę w lewo, mogę w lewo, mogę w lewo kursor walić. Jestem usmarowany w jakimś gównie. Ale to jest tylko po to, żeby patrzyło się lepiej na moją buźkę.
Mogę tylko zauważyć, że nie łapiesz tych motyli.
Dobra. Ja cię zaraz łapię.
Ja nie jestem
O. <laughs> I w powietrze, i wypierdalaj.
O, no wspaniale, wspaniale.
Piękny motylek.
Spójrz na Nieźle.
Dobra. Udało się.
Jesteś w tym bardzo dobry, łapaczu motyli.
I kolejny. No ja jestem bardzo dobry we wszystkim.
Tak, dawaj!
Nie musisz nic mówić. Poświęciłem się i specjalnie sięgnąłem.
Droga wolna, Alex! Melman.
Nie jest taka wolna. Dobra, on poleci w pizdu z tą kulą.
Tędy! Nie mam całego dnia, by czekać na takie leniwe lwy.
Powiem tak.
Pospiesz się!
Z tą grą się chrzaniłem bardzo długo, żeby ją odpalić. Bo zobaczycie zaraz za chwilę. Pewnie dam jakąś przebitkę, że było ciężko ją odpalić. Chciałem sobie Madagaskar zagrać, ale... No kurwa, no zobacz, jak to zapierdala, no ja pierdolę, co jest z tym nie tak?
Ej, jest dużo roboty, nie mamy czasu, a przez to gadać.
Bo i to zostało rozwiązane w taki sposób, że włączyłem synchronizację pionową w ustawieniach Nvidia karty graficznej.
Teraz przygotuj się, by pozbierać porozrzucane po wyspie monety.
Podwójny skok, kolejna misja, czyli już druga.
Aparat cię kocha, inni kochają mnie, ale aparat kocha ciebie.
Mega łatwa. I teraz co będzie? Marty. Jest i Marty.
Hej, Marty, masz niezłe przyspieszenie. Jadłem dużo marchewek. Dzień i noc.
To był mefedron.
Na miejsca?
To nie były marchewki.
Gotowie? O, serce mi wali!
O Jezu.
Start!
Jezu, jaka prędkość. On jest taki szybki. Taki mały lemurek. Mogę go kopnąć? Chyba mogę go kopnąć, już nie pamiętam. Okej.
Moja piłka.
Mogę. Oczywiście, że tak.
Pa, pa.
On się cofnął. O.
Żegnaj!
O to nam chodziło. Ale łatwo na nuba, bo my jesteśmy Lewis Hamilton i
O tak! Uwaga!
niszczymy go lirycznie i psychicznie.
Żegnaj!
O tak! Uwaga!
Niezłego speeda ma. Mam kolegę, który na speedzie czasami był. Ale podobno przestał, ale mu nie wierzę.
Tak, tak, dawaj! No gratulacje! Wiedziałem, że Mort
Malony, teraz musimy zrzucić memury. Bo są idiotami i no... Niestety zawisły w powietrzu na balonach. Nie wiem jakim cudem, znaczy cudem mogę wiedzieć, ale nie wiem po co? Co miał w celu zrobić?
Kopnij balon bonusowy!
Nie kopnę tego. Kopnę to.
O! Nie wierzę, nie wierzę, że ci się udało!
Serio? Nie wierzę we mnie, ale C-word. Dobra. Idealnie. Trochę lżej. Okej. Tu, tak, idealnie. I tutaj. Tak, idealnie. O. Ten to ma takie goły jakby.
Kopnij balon bonusowy!
On przelatuje. Ej!
Ho, co za szczęście!
Ja pierdzielę.
Dziękuję, Marty!
Blisko było.
Jest...
Ale to nic nie znaczy, czy było daleko, czy blisko. Znaczy, bo starania nigdy się nie liczą tylko. Liczy się to, co się wykonało. Wow. Obręcze. Pewnie dostanie sporo monet za te obręcze.
Tędy, stary! Och, panie Alex, ratuj moje kamienie!
To nie są kamienie, to są ich jaja.
Są warte tyle, ile warto kamienie!
Ej, pamiętam, że to jak byłem młodszy, sprawiało mi dużo więcej problemów. Często mi się nie udawało po prostu.
Udało się. Ptaków nie ma.
No i więcej jest jeszcze.
Jeśli ocalisz wszystkie kamienie, rozważę ci kilku nie dobra jeden. Którykolwiek.
Okej. No to jest całkiem łatwe. To jest bardzo łatwe. Gdzieś na lianie? Jakie w ogóle tempo jest? W Madagaskarze 1 nie było takiego tempa. No i kolejna paczka monet. No człowieku.
Bardzo dobrze ci poszło, ale nie jesteś hipopotamem. Potrzebuję zdjęć panny Glory. Poszukam jej i spotkamy się na boisku. Życz mi poszukiwań dobrych. Na miejscu?
Kolejny wyścig, kolejne tempo. Jezu, jaka ta gra jest szybka.
No cóż, gotowi.
Ile tu się dzieje?
Już!
To jest sporo lepsze. C? Mogę spację użyć? Nie. Muszę C. No ale on jest szybki, ty. Ej, zasuwa za mną. No, ale my jesteśmy sporo szybsi. Sporo bardziej szybcy. Tak to się odmienia. Nie wiem, nie chodziłem do szkoły.
Nie!
Śmiało, Glorio, próbuj dalej.
Nie! Co ona tak łap...
To nie twoja wina, że nie możesz wygrać z mistrzem.
Co ona tak macha tymi łapkami?
Na miejscach? A co z gotowi? Już! Tak, tak, dawaj!
Potrzebowałem użyć prawej ręki, bo żeby klikać D, bo pod C to miałem, to tak...
Cóż, chyba śniem, że ktoś taki jak ty ze mną wygrywa. Jak się obudzę, pokażę ci tajną trampolinę. To będzie nagroda ode mnie.
Tajna trampolina jako nagroda? Zajebiście.
O, ten durny głaz blokuje nam przejście.
No jest całkiem spory.
Czemu takie rzeczy mnie się przydarzają?
Może jednak złapiesz tę papryczkę i oczyścisz ścieżkę.
Hej, właśnie osobiście wpadłem na wspaniały pomysł.
<laughs> Zajeba pomysł normalnie.
Nie zadzieraj ze mną.
Jezu.
Niezła rozwałka. Ten głaz głupi jeden nawet nie zauważył, co go trafiło.
Twarda baba. Girl power.
Za mną.
Czy coś mamy jeszcze? Nie.
Teraz płyń tak jak ja.
Nie, nie będę płynął tak jak ty, tylko tutaj jeszcze pójdę, może będą monety. No, uuu, się robiły.
Oczy do góry.
Ale to ja muszę tak... Muszę tak wyrobić, żeby tą papryczkę jeszcze walnąć. Dobra, to spróbujmy to.
Lubię to.
Ale fajny dźwięk. Ej, ta gra jest sporo lepsza.
Pycha! Uwaga!
Co? Dobra. Nie wiem, czy tam będzie moneta. A monety mamy ostro wywalone. To, pływanie. A to spacja tak działa jako pływanie. Dobra. Płyniemy w nieznane. Cave diving tak zwany. Nutty Patty Cave. Oczywiście RIP, recipes, ja się nie śmieję. Tam jest moneta, ale po co? Nie będziemy przedłużać odcinka.
Hej, udało ci się ją znaleźć i bardzo dobrze, że ci pomogłem.
Już jest 9 minut. A ile jeszcze pewnie z kontentu?
Chcesz, żebym wyskoczyła tak wysoko, a ty zrobisz mi zdjęcie, tak?
Tak, tak.
Uuu.
Wysoko aż po czubki żyrafi Huczu Melmana albo po księżyc. Zależy, co będzie wcześniej.
Dobra. Okej. Trzeba przytrzymać spację. Jakieś triki? Tak. Nie wiem, ja to zawsze robiłem na oślep. Chuj wam dupę.
Piękna figura, Glorio. Nie taka, jakie ja potrafię, ale przecież ja jestem królem.
Piękna. Dobra, on realizuje hipopotama.
Musisz płynąć za mną i za moją królewską łódką.
Dobra. Nie mogę używać takich słów młodzieżowych, ponieważ to jest troszeczkę żenujące, że to tak ujmę.
Musisz płynąć za mną i za moją królewską łódką. O, Glorio! Właśnie przydarzyło mi się coś dziwnego i zabawnego bardzo. Widziałaś swojego przyjaciela Melmana?
Czy to nie Melman wisi tam na krawędzi?
Tak.
Uratuj lemury? O Jezu, łapanie lemurów w powietrzu. Helikopter. Ale zobaczcie tą grafikę. Te drzewa mają sporo więcej życia w sobie.
Kopnij balon bonusowy!
Złapiemy, złapiemy. Sporo nad monet. I co to tyle? A, jeszcze z tego miejsca tu. Jakby one się ustawiły specjalnie tak pod ścieżkę, żeby on mógł sobie wszystko ich zebrać.
Kopnij balon bonusowy!
A czemu one nie mogą się ustawić na ziemi?
Melman, ocaliłeś im życie!
Nie oceniam, nie oceniam.
Jedźmy dalej i zapomnijmy o dryfujących lemurach.
Tylko daję sugestie.
Użyj tych swoich długich nóg i chodź za mną wreszcie.
Używam.
Chodź, chodź, Melman. Mamy jeszcze sporo pracy.
O, to jest szybsze. Piłka!
Marty, to ostatnie ostrzeżenie. Nie uda ci się strzelić gola, gdy stoję na bramce.
Pod miniaturkę.
To dlatego wołali na mnie ściana. Kto? Kto tak wołał? Ty nigdy nie grałeś w futbol. 5 minut temu nazywałeś tę grę fosbolem. Jest jedna podstawowa zasada, Marty. Kopiesz piłkę, blokujesz strzały i skaczesz szybko po boisku.
Chłopaki, chłopaki, proszę.
Dobra, testosteron mi wyjebał. Na widok tak cudownej kobiety. Nie jestem zoofilem.
Słuchaj, nie wjeżdżaj na mnie, bo się przejedziesz.
Ja pierdolę, co ja powiedziałem.
Haha, bez...
Muszę szybkie manewry robić. Ej, co jest? Uff. Zapisało się na futbolu, to leży git. Nie jest jakoś głośniej przypadkiem? To mi się wydaje. Tu i teraz na pyk. Dobra. Ronaldo.
Słuchaj, nie wjeżdżaj na mnie.
Kurwa. Messi. Kurwa. 300 piątek. Ja pierdolę, nie jestem najlepszy w tej grze. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Szybkie 5 goli. No nuba. Hop. Okienko. Duma Katalonii.
Nie znam się na piłce nożnej jak coś. Możliwe, że wywołałem 15 wojen w środowisku kibicowskim.
Jesteś niezły, panie Marty. Teraz zagramy prawdziwy mecz. To biorę zawodnika, by wyrównać szanse. Mort?
Jasne, niech będzie, lemurze. Powiedz nam, jak grać.
Tu i tu. No ale <laughs> wyrównane. No nie wiem jak grać. Po prostu walę na ślep. O Jezu. Chyba nie tak. F wślizg. E sprint. O! Kurde. Dobra, stunujemy gościa. Odchodzimy i walimy okienko. Kurde, nie walimy. Ślizg. O Jezu, co? Słab to, ty. Dobra, nice. Teraz. Na bramkę prosto. O ty, ale wyrzut. Dobra, nice. Co nie? Nie wiem, ciężkie to sterowanie, bo wszystkie klawisze są pod jedną ręką. 4 plus 7 klawiszy do obsługiwania. Nie oszukujmy się, każdy by zwariował. No, piłka poza polem gry. Pyk, taka taktyka. Ej! Ej! Zasuwamy. Patrz to, ale on śmiga, ty, Jezu. Siup, siup, siup. Kurde. Halo, halo. Kaleka oficjalnie, nie? No kurde, ty. Dobra. Trzeba było dwoma rękami. Nie będę nic przez chwilę gadał.
Wygrałem mimo Morta. To się nazywa talent.
Ty, to jest ciekawsze niż mecze Ultraligi. Kurde.
Mord mu tę gierkę kierował. Przez cały ten czas.
Bardzo dziękuję za pomoc przy pracy nad ulotką.
Jaką broń?
Jeszcze jedno zdjęcie i oddajemy do drukarni. No, to chyba na dzisiaj wszystko.
Absolute Cinema, koniec gry.
Tak, Moryc?
A nie mieliśmy załadować samolotu, polecieć z olbrzymami i przeżyć jeszcze kilku przygód?
Zawsze tak jest, jak nie zrobię sobie notatek.
Jednak nie. O, i następny chapter, czyli możemy skończyć odcinek.
Nie.
5 minut, ale długi odcinek. O, ej, nie, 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 nie wyrzucajcie już mnie na morze, na środek morza, o, morsko powieści.
Dobra, Mel.
Kończymy. To będzie następnym. Nie może być za dużo w jednym, bo czuć wtedy przesyt, czuć wtedy przesyt, tak. Co ja gadam w ogóle? Nara.